Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym z Pól Nicości w Popesti Leordeni. Była kiedyś taka piosenka u cioci na imieninach. Są goście i jest rodzina. I to śpiewał szwagier Kolaska. Przez K pisane, Kolaska. On nie był Golaska, bo tak się czasami może wydawać. On to nie był szwagier na Golaska, nie był gołym szwagrem, był szwagrem Kolaską. I on śpiewał taką piosenkę. Bardzo fajny utwór. Nawet sobie go teraz przesłuchałem tutaj w drodze do tych pól nicości, ponieważ on mi się skojarzył z tematem dzisiejszego odcinka, a mianowicie będzie o imieninach w Rumunii. Zapraszam Was na film z cyklu Rumunia nie jest mi obca. Muszę powiedzieć, że to jest bardzo ważny temat, jeśli chodzi o Rumunię. Imieniny. Tutaj imieniny są po prostu rzeczą świętą, można tak to nazwać. Są bardzo powszechnie obchodzone. Chciałem też w tym odcinku Wam opowiedzieć, jak ważne są imiona też dla Rumunów, bo to też jest ciekawa sprawa. Zacznę może od tego. Oni używają dwóch imion. I zawsze jak gdzieś nawet są wpisani, czy w jakichś dokumentach, czy gdzieś, mówią tymi dwoma imionami nieraz. I w rodzinie Any, na przykład teściu powiedział Anna Maria. I <laughs> ja się później tak śmiałem do niego i mówię tak, dobrze, że jeszcze nie powiedziałeś Enake, bo ona miała panieńskie nazwisko Enake. I on mówi tak, no albo się pyta, gdzie jest Denisa Christina? <laughs> Najmłodsza siostra Any ma na imię Nicoleta, aczkolwiek jej pierwszym imieniem jest Andra i ona nie używa tego pierwszego imienia, bo po prostu nie lubi. Ona lubi to drugie imię, Nicoleta. A dlaczego ma pierwsze Andra? Ponieważ jak się urodziła, to rodzice Any dali jej to imię po jakiejś ciotce, która jest jej matką chrzestną. Uznali, że tak trzeba. Nie dlatego, że oni chcieli to imię po prostu wybrać, tylko no, bo to jest po matce chrzestnej. Ona musi się nazywać ten. A będziemy na nią mówić Nicoleta, bo nam się podoba to <laughs> imię, ale niech będzie Andra po tej ciotce. Dziwna sprawa też, że tak ludzie do tego podchodzą i że to jest takie ważne, żeby na przykład po kimś mieć też to imię. Karim na przykład ma imię po swoim dziadku. Drugie imię. On ma na imię Karim Andrzej. I to drugie imię właśnie jest po dziadku, który zmarł. Ja dziadka Any miałem okazję poznać. Jak tutaj przyjechałem do Rumunii, to jeszcze wielokrotnie go widywałem. Nigdy go nie pokazałem na YouTubie, no bo jakoś nie pokazałem, ale On zmarł jakieś 2 lata temu. No już był po prostu takim sędziwym staruszkiem. Ale się tutaj wpakowałem, jak idę, <laughs> zobaczcie, jakie błoto normalnie. Będę znowu wyglądał jak błotniak, muszę iść tak gdzieś poboczem. O, a tam ja nie będzie widać, zając ucieka. Zając uciekał, jaki zając tam przebiegł. I to nie jest tak, że tylko rodzina Any, bo ja mówię znowu gdzieś na ich przykładzie. Nie, oni po prostu tutaj w Rumunii naprawdę używają tych dwóch imion. I u mnie w pracy, jak nawet na Teamsie jesteśmy zapisani, jako tam z imienia i z nazwiska, to każdy ma te dwa imiona. I maile mamy z dwoma imionami. Ja mam Rafał Robert, bo jestem Robert na drugie imię. Swoją drogą też z tym, jak im pasuje też te imiona czasami dobierać, to też jestem zaskoczony. Jak pracowałem w telewizorniach, w mojej jednej z poprzednich prac, to wtedy oni nie znali imienia Rafał, no bo dla nich nie jest to imię po prostu takie oczywiste. To nie jest imię, które tutaj występuje. Ale znają też imię Robert, bo imię Robert jest popularnym imieniem w Rumunii. I oni mnie zrobili Robertem w mojej poprzedniej pracy. Miałem imię Robert po prostu napisane jako pierwsze imię. Oni mnie przechrzcili na Roberta. Informatycy, którzy zakładali mi ten. Ja później powiedziałem tym ludziom, nie mówcie mi Robert, bo ja nie używam tego imienia. Także no, zwracali się do mnie Rafał, ale niektórzy na przykład, jak nie znali mnie, a ktoś tam potrzebował coś do mnie napisać, to pisał cześć Robert. Nawet ostatnio tutaj w mojej pracy też ktoś coś do mnie napisał na Teamsie i też cześć Robert. Jakiś jeden ktoś z Rumunii. Ja piszę, ja nie jestem Robert, jestem Rafał. Aha, aha. I wtedy taka konsternacja, wtedy takie zdziwienie, że ja nie jestem Robertem. No bo nie jestem, jestem Rafałem. I dla nich to jest po prostu trochę też takie, że oni lubią sobie tutaj w Rumunii wybierać też te imiona, jak komuś pasuje. Za chwilę też będę Wam opowiadał, jakie są w ogóle popularne imiona w Rumunii, bo jest też tak, że ten i powiem Wam, że nawet niektóre imiona są gdzieś, tak można by powiedzieć, odpowiednikami polskich imion. Wczoraj były takie opady deszczu, robiłem też nawet odcinek, który się pokazał tutaj na kanale. Dzisiaj już nie pada, ale jest jeszcze tak jak widać po burzy. Wszędzie mokro, kałuże, błoto i tam śmieci w oddali. Zanim jeszcze przejdę do tych wszystkich imion, żeby je tam wymienić jakieś, jakie tutaj są popularne imiona w Rumunii, to wam chciałem jeszcze powiedzieć, jak właśnie te imieniny są bardzo ważne dla ludzi tutaj w Rumunii. Oni mają taką, nie wiem, to tak jak powiedziałem kiedyś, użyłem słowa obsesję na punkcie chleba w tym kraju, to chyba to też tak można podciągnąć pod to słowo, trochę obsesja na punkcie imion.
Dlaczego ja tak uważam? Mam prawo tak uważać, a dlaczego nie? Właśnie dlatego, że oni tutaj świętują te imieniny do przesady. To znaczy, jak ktoś ma dwa te imiona, to oni świętują wtedy dwa razy. Czyli moja Anna ma na imię Anna, na drugie ma Maria i ona obchodzi też te drugie imię, imieniny. Anna Maria. Bo po prostu te dwa imiona są takie ważne. Dla mnie to jest zaskoczenie, bardzo duże. Ja jeszcze teraz dowiedziałem się, zanim ten film zacząłem kręcić, bo ja myślałem, że wszyscy tu mają jakoś imieniny, tylko że któreś są bardziej popularne, to jak to jest w Polsce i że gdzieś one może w jakimś kalendarzu są zapisane. Ale to tak nie jest, bo u nas, okej, mówi się, że Andrzejki są popularne, że Anny 26 lipca, takie jakieś charakterystyczne, Sylwestra, <laughs> imieniny i wtedy się po prostu obchodzi. Ale tutaj w Rumunii obchodzi się imieniny tych, którzy są święci. I musi być jakiś święty, który jest po prostu patronem tego danego imienia. Karim na przykład, no z racji, że jest to imię arabskie, nie ma tutaj żadnego świętego z tym imieniem. Rafał tak samo nie, więc nie będzie obchodził po prostu imienin. I moje drugie imię, które jest Robertem, Roberty, bo też pytałem Any, a jest święty Robert tutaj, bo wy lubicie mieć tak dużo świętych? Nie, nie ma świętego Roberta, więc ja nawet gdybym miał tutaj na imię Robert jako moje pierwsze imię, to też bym nie obchodził swoich imienin. Tutaj w Rumunii jestem zawsze zaskoczony, że jest jakieś właśnie święto. Co znaczy święto? Że właśnie są jakieś imieniny i że to jest jakiś ważny święty dla Rumunów i wtedy nie można, tak jak, nie wiem, w niedzielę zrobić prania czy jakichś takich rzeczy, wiecie, nie wiem, umyć samochodu, nie wiem. Tak jak się to u nas gdzieś postrzega. I Anna wtedy mi mówi, o, bo dzisiaj jest jakiegoś świętego Dymitra. Ja mówię, a znowu jakiś święty. Ja mówię, to ja nastawię pranie, ja nie mam majtek czystych, ja potrzebuję to wyprać, żeby mi to wyschło, a nie czekać, bo jest jakiś święty Dymitr. To ty sobie wierz po prostu w to, ty nie robisz tego prania, tylko <laughs> ja będę robił. No bo już po prostu był taki mus. I czasami było to uciążliwe, mi powiedział, że za dużo tego jest i co chwilę słyszę, jest święty taki, jest takie święto, jest takie święto tego patrona i tak dalej. I non-stop są takie właśnie święta, ale to nie znaczy, że są dni wolne od pracy. Nie, no po prostu dzień jak co dzień, tylko są te imieniny, no i wychodzi na to, że niektórzy świętują. Poza tym też jest ciekawe, że niektórzy sobie przypisują też świętowanie tego imienia swojego do jakiegoś innego imienia. Czyli jak jest Na przykład święty Michał, jest Michał, takie imię, odpowiednik polskiego Michała, przynajmniej tak w moim przekonaniu to brzmi. I wtedy jak jest święty Michał, to na przykład może tego samego dnia obchodzić też imieniny Michaela, bo te imiona gdzieś tam są podobne. Mimo że tej Michaeli nie jest w ten sam dzień. Ona może mieć w jakiś inny dzień te imieniny, czyli Michaela może sobie obchodzić dwa razy tak de facto te imieniny. W Michaja i w Michaliny? Jak się po polsku się mówi? Michalina, Michaela, to nasza znajoma. Także to jest takie, ten, i tych imion jest oczywiście więcej takich, tak, że ten, więc tutaj i imieniny to jest bardzo ważna rzecz. Wszyscy świętują te imieniny i składają sobie życzenia i spotykają się też. To jest z jednej strony fajne właśnie, to jest coś, co już nie jest w Polsce. Kiedyś pamiętam, moi rodzice w przeszłości na każde imieniny szli do kogoś, ciągnęli nas <laughs> razem z sobą, no bo nie zostawili nas małych samych w domu. I myśmy szli do jednej ciotki, drugiej ciotki, przyszywanych tak zwanych ciotek, bo to nawet nie była rodzina. Albo do rodziny szliśmy na imieniny. Właśnie do cioci. Do cioci na imieniny szliśmy. A później ciocia w rewanżu przychodziła do nas. A myśmy później musieli iść do wujka. A później wujek do naszego taty. I non-stop były czyjeś imieniny. I non-stop ludzie się spotykali kiedyś w dawnych czasach. Albo nawet na urodziny. Albo się spotykali bez okazji. No bo był jakiś taki czas, że nie wypadały żadnego z nich imieniny. No to nie widzieliśmy się już przecież 3 tygodnie. Trzeba się spotkać. I tak było. A teraz ludzie nie mają dla siebie czasu. Ludzie się teraz nie socjalizują? No nie spotykają się po prostu. Nie wiem, jak to powiedzieć. I ten... Nie spotykają się teraz, tak jak się spotykali kiedyś. Teraz wszystko jest takie szybkie, pęd życia tak zwany. Kiedyś powstał taki film na drugim kanale, Pęd życia i też o tym mniej więcej mówiłem też, jak to wyglądają te relacje międzyludzkie, że one się zmieniły, że już nie są takie jak kiedyś. I to jest takie smutne, to jest przykre, bo no to kiedyś było fajniej. Fajniej to wyglądało właśnie, jak ludzie mieli dla siebie więcej czasu, spotykali się, po prostu były te relacje takie ten. A teraz na Messengerze wszystkiego najlepszego, na jakimś WhatsAppie wszystkiego najlepszego, post na Facebooku już nawet automatyczny może być, pokazuje mi się happy birthday komuś, żeby ten, i z balonikami, nawet nie trzeba tych ikonek wybierać, tylko się komuś przesyła.
Ech, no takie to jest ten, a wcześniej to nawet było tak, że jak ludzie się, zanim się nawet spotkali, no bo to nie jest tak, no imieniny kogoś w czwartek wypadają, każdy pracuje, każdy ten, no to spotykają się w sobotę najczęściej. Wtedy tak było, że zawsze te soboty to były takim dniem spotkania. Ale zanim się spotkali, to dzwonili do siebie i kiedyś to było takie naprawdę taką tradycją, by można było powiedzieć, że ludzie dzwonili do siebie i rozmawiali, cześć, co słychać i te życzenia imieninowe. A teraz takie wszystko na taką łatwiznę idzie, że takie wysłać te życzenia i ten, tak jak powiedziałem to wcześniej. A tak jak było kiedyś, to była taka komunikacja fajna, międzyludzka, takie relacje międzyludzkie. A ja, żebym został jeszcze człowiekiem, to uciekam przed ciężarówką. Jedźże, chłopie, jedźże! Dobrze, że tu jest mokro, bo jak nieraz bywało po prostu tak sucho, to jak przyjechała taka ciężarówka, to takie tabuny kurzu się unosiły i taki kurz, taki pył po prostu i leciało mi to na twarz, do oczu. No, a teraz przynajmniej tego nie ma, bo jest po deszczu. Także tak to jest i to się pozmieniało, słuchajcie, i ja nad tym trochę ubolewam, bo to już inaczej ludzie są do siebie nastawieni. A to tak trochę odszedłem od tematu tych imienin tutaj w Rumunii, ale uważam, że to jest ważne, żeby o tym powiedzieć, bo tak jak mówię, ludzie idą na taką zwaną łatwiznę, te wysyłanie tych wiadomości takich, ten, okej, może i to jest miłe, ale ja wiem, czy to tak powinno wyglądać i też każdy ma gdzieś tam ustawione na tym Facebooku, że urodziny, że są ten. Jak fajnie jest po prostu, że ktoś pamięta o tych urodzinach, a nie, o, wyświetli się powiadomienie. Dobra, trzeba mu napisać życzenia, bo ma urodziny. Nie, niech ktoś pamięta też. A nie, bo ten, bo przyjdzie powiadomienie. I to takie jest trochę sztuczne, bym powiedział, wszystko, tak? Z jednej strony miło dostać tę wiadomość, no z drugiej strony ciężko pamiętać wszystkich znajomych też, kiedy mają mieć te urodziny. I z tym się zgodzę. Ale wtedy się właśnie pisze komuś te życzenia. To nie jest tak, jak kiedyś się dzwoniło. Jeszcze były telefony, przecież jakie mieliśmy telefony, nie było komórek. Pierwszy telefon komórkowy miałem w 1998? Nie, 1999 roku, na 18 urodziny. Taki duży Siemens S11 z wielką antenką. I były bardzo drogie rozmowy w sieci Idea, <laughs> którą kiedyś przejął Orange później. I tak. I zanim te komórki były, to były te telefony. I to takie najczęściej taką wsadzało się palucha, palca się w tarczę wsadzało. Zzz, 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 przekręcało się tą tarczę. Zzz, zzz, wykręcało się numer. Dzwoniło się. Cześć, Danusia, co słychać? No dobrze, dobrze, no dzwonię do ciebie, chciałem ci złożyć najlepsze życzenia imieninowe. No spotkamy się w sobotę. <laughs> No i tak było. A teraz nie, teraz jest tak byle jak. Teraz tak jest, bo wszyscy zapędzeni, bo ten pieniądz, wszyscy muszą zarobić, wszyscy ten... To jest to, o czym powiedziałem nieraz. Zapis cyfrowy rządzi po prostu naszym życiem i musimy tylko pracować i ten, bo coraz droższe wszystko, coraz więcej wszystko kosztuje i tak dalej. I chwila przerwy, bo jedzie następny tam z tyłu. Jedziesz? Z betonem na tą budowę, która tam się toczy. Gdzie jedziesz? Tam? Gdzie chciałem pokazać. Jedzie szybciej. Jedzie szybciej. <laughs> Tutaj jedzie betoniara. Ale jeszcze chciałem powiedzieć, jakie są tutaj popularne imiona w Rumunii. Rumuńskie imiona. Na pewno z męskich imion. Zacznijmy od nich. Andrzej. To jest jedno z najpopularniejszych imion, czyli taki Andrzej po polsku. Andrzej, jedno z najbardziej znanych imion. Bogdan. Bardzo popularne też imię w Rumunii. Robert, dużo jest Robertów. Jon, czyli taki Jan, <laughs> można by powiedzieć. Jonat. Zawsze mi się to imię takie było zabawne dla mnie i tak mnie śmieszyło to imię Jonat. Takie imię, bo mi się to kojarzy z peanut, czyli z orzeszkiem. I zawsze mówiłem taki Jonat orzechowy, taki i ten, no nie wiem, ja miałem takie skojarzenia po prostu. Jakie jeszcze mamy tu imiona popularne z męskich? Myślę, że te są takie gdzieś najpopularniejsze. Powiem wam, na razie mam jakąś pustkę w głowie, ale tak, z damskich teraz imion. Na pewno Ołana, Joanna i Andrea to są takie imiona, które są najpopularniejsze. Najczęściej kobiety z tymi imionami można tutaj spotkać w Rumunii. Te trzy imiona. Oczywiście jest Oana też jest popularnym imieniem, ale to było też tak, że ja zauważyłem, że jak ja byłem dzieckiem, to były inne popularne imiona w Polsce i wtedy było dużo Ani, Ań, Annów, Annen, An, <laughs> jak to powiedzieć? Było dużo, dużo dziewczyn o imieniu Anna i dużo było Kasi. Kasia, o Katalina tutaj w Rumunii to jest taka jakby Katarzyna, można powiedzieć. Zawsze mówię do naszej znajomej koleżanki Kataliny, cześć Katarzyna. <laughs> Ona się cieszy, ona już wie, że z Katarzyną po prostu po polsku. Mariusz z imion męskich jeszcze takie dosyć znane tutaj, czyli taki polski Mariusz można by powiedzieć. No jest tych imion dużo, sporo. Myślę, że też przychodzi taka gdzieś może sezonowa moda na te niektóre imiona, tak jak w Polsce. W Polsce mamy teraz, każde dziecko jest Julia, Zuzanna, Amelia, tak? Z dziewczynek przynajmniej, tak? Jak ktoś zawoła, to na placu zabaw nagle pięć dzieci się obraca, tak?
No tak to jest, nie wiem, z tymi imionami. No i tutaj myślę, że wygląda to podobnie. No i tak już chciałem podsumować ten dzisiejszy odcinek, no bo co tutaj więcej mówić o tych imionach. Na pewno to, co dzisiaj poruszyłem w tym dzisiejszym filmie, to są najważniejsze kwestie. Wy napiszcie wasze komentarze, co uważacie, czy dla was imieniny są też ważne. Ja osobiście wolę obchodzić urodziny, ja swoich imienin nawet tak de facto nie obchodzę. 24 października wypadają imieniny Rafała, kiedy powinienem je obchodzić i ja nawet powiedziałem Anie, nawet mi nie składaj życzeń tego dnia, bo dla mnie to nie jest żadne święto. Ja urodziny obchodzę, ale nie imieniny no i tak to wygląda. Także czy wy obchodzicie te imieniny? Podzielcie się komentarzami, czy spotykacie się tak jak się ludzie spotykali niegdyś w przeszłości, w zamierzchłych czasach, otchłaniach czasoprzestrzeni, czy po prostu się nie spotykacie, czy wysyłacie już gotowe wiadomości, albo swoje piszecie na Messengerze czy na WhatsAppie. Jak to wygląda z waszej perspektywy i co sądzicie o dwóch imionach? Czy używacie drugie? O, ja jeszcze bym powiedział, że przecież w Polsce bierze się imię na bierzmowaniu. Ja mam trzecie imię. Na trzecie mam Michał. I takie sobie wtedy wziąłem. No, to może Polacy są jeszcze lepsi, mając trzy imiona, ale używają tylko w zasadzie jednego. Przynajmniej ja nie znam kogoś, kto by używał raczej dwóch imion. W sensie takim Rafał Robert, żeby się mówiło, tak jak tutaj się mówi. Tylko że nikt do mnie nie mówi też Rafał. Mówią Rafa albo Rafal, bo nie wiedzą, jak przeczytać literkę E na końcu. Ale to taki szczegół. Tyle z mojej strony. Subskrypcja kanału, łapki w górę. No i widzimy się w następnych filmach. A ja stąd uciekam, bo tam za mną jest ta budowa. Słychać te wszystkie betoniarki, które tam właśnie przyjechały. Zdrówka Wam życzę, trzymajcie się, pa pa.